A następnie dwie mównice. Główną, ozdobioną płaskorzeźbą Historia Aleksandra Żurakowskiego oraz drugą przeznaczoną dla posłów, którzy poruszają się na wózkach inwalidzkich. Wykonano ją wraz ze szklano-metalową konstrukcją, która pozwala tym posłom dostać się do środka sali. Po lewej stronie znajduje się duży fotel dla prezydenta. To miejsce głowa państwa zajmie wówczas, kiedy będzie życzyła sobie zabrać głos w Sejmie. Natomiast jeżeli prezydent życzy sobie wyłącznie obserwacji debaty, ma do dyspozycji lożę na galerii. A pozostałe miejsca na galerii przeznaczone są dla publiczności i na końcu dla dziennikarzy. Kolejne fotele zajmują najważniejsi urzędnicy w państwie niezwiązani z Radą Ministrów, np. Rzecznik Praw Obywatelskich, prezes Narodowego Banku Polskiego czy pierwszy prezes Sądu Najwyższego. Większość tych osób, nie wszyscy, ale większość, jest wybierana właśnie przez Sejm, w niektórych przypadkach za zgodą Senatu, co nazywamy funkcją kreacyjną parlamentu. A z drugiej strony mamy lożę